Piłkarski świat zaczynamy. Manchester United oficjalnie poinformował o zakończeniu współpracy z menedżerem Erikiem ten Hagiem po przegranej jeden do dwóch z West Hamem. Ten Hag, który objął stanowisko w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w swoim czasie w Manchesterze zdobył Puchar Ligi oraz Puchar Anglii, przynosząc fanom wiele emocji. Mimo tych osiągnięć decyzja o jego zwolnieniu wynika z niesatysfakcjonujących wyników oraz rosnącej presji na poprawę sytuacji klubu. Klub z Old Trafford ogłosił, że funkcję tymczasowego menedżera przejmuje Ruud van Nistelrooy, legenda United i były napastnik drużyny wspierany przez obecny sztab szkoleniowy. Teraz Van Nistelrooy stanie przed wyjątkowym wyzwaniem: poprawieniem pozycji Czerwonych Diabłów oraz przygotowaniem ich na najbliższe spotkania. Jego bogate doświadczenie jako gracza oraz trenera sprawia, że kibice liczą na to, że będzie w stanie przywrócić drużynie stabilność i pewność na boisku. Ale powstaje pytanie, co dalej z Manchesterem United? Media łączą Thomasa Franka, obecnego trenera Brentford, z możliwością objęcia stanowiska menedżera Manchester United po odejściu ten Haga. Chociaż sam Frank przyznał, że jest zadowolony w obecnym klubie i czuje silną odpowiedzialność wobec kibiców, zarządu i zawodników Brentford, nie zamyka drzwi przed ewentualną przyszłą pracą na Old Trafford. Mam obowiązek wobec Brentford, kibiców, zarządu, zawodników i personelu. Kto wie, co będzie w przyszłości, ale jestem tu bardzo szczęśliwy, mówi Frank, komentując spekulacje. Czy United postawi na stabilnego, dobrze zorganizowanego menedżera, który może przywrócić sukces na Old Trafford? Trudne pytanie i trudna odpowiedź, ale jak donoszą inne media, Manchester United prowadzi także rozmowy z Rubenem Amorimem, obecnym trenerem Sportingu Lizbona, w nadziei, że obejmie stanowisko menedżera na Old Trafford. Choć United chcieliby zakontraktować portugalskiego szkoleniowca już zimą, Amorim nie zamierza opuszczać swojego zespołu w środku sezonu, koncentrując się na dokończeniu obecnej kampanii w Sportingu. Jego kontrakt zawiera klauzulę odstępnego, którą można aktywować latem, co otwiera możliwość przejścia trenera do Premier League w bardziej dogodnym momencie. Manchester United zmaga się obecnie z poważnym kryzysem i trzeba to powiedzieć, bo jest to zarówno na poziomie sportowym, jak i organizacyjnym. W sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego klub boryka się z szeregiem problemów, które obejmują zarówno niesatysfakcjonujące wyniki w Premier League, jak i brak stabilizacji w sztabie szkoleniowym. Po rozczarowującym początku sezonu drużyna zanotowała wiele porażek, co osłabiło morale zawodników i wpłynęło na pozycję zespołu w tabeli. Odejście ten Haga, którego zastąpi tymczasowo Ruud van Nistelrooy, tylko pogłębia tę trudną sytuację, gdyż klub poszukuje stałego menedżera, nie tymczasowego. Jednakże tak naprawdę nie chodzi tu tylko o Ruud van Nistelrooya, bowiem przyczyny obecnego kryzysu są wieloaspektowe. Wielu ekspertów wskazuje na niewystarczającą spójność taktyczną, konflikty w szatni oraz nieudane transfery, które Nie wzmocnieniu kluczowych pozycji w zespole. Ponadto presja związana z historycznymi sukcesami Manchester United sprawia, że oczekiwania wobec klubu są ogromne, a każde potknięcie jest szeroko komentowane w mediach. Kibice niezadowoleni z działań zarządu coraz głośniej domagają się zmian zarówno na poziomie kadrowym, jak i strukturalnym, aby przywrócić klub na szczyt angielskiej piłki. W kontekście kryzysu pojawia się także dyskusja o przyszłości finansowej klubu. Manchester United jako jedna z najcenniejszych marek w świecie sportu stoi przed wyzwaniem znalezienia długoterminowej stabilizacji, a to nie będzie wcale takie proste. Co wy myślicie o panującym kryzysie w Manchester United? Dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie nasz kanał i wypowiedzcie się w tej kwestii. Do usłyszenia!